Dychę dasz, pierwszy chlasz.
3 po 3 każdy.
No nie każdy, dobra.
A, no.
Nie wiem. Nie, o kurwa, co jest?
Co to? Gdzie ty ten nalot? Co ty?
Nie wiem.
Kurna, i przed ryjem wybuchło.
<laughs> Też mnie postrzeliło. Fajnie stało się. Przemek, niska trawa.
Przestań.
<laughs>
Spierdzielaj stamtąd, a nie.
No idę przecież.
Pełznie jak dżdżownica.
Ej, i do gości! Nie, nie, to nie gości. Pomyślałem, że to gości.
Kurna.
Przemek, załaduj pestki słonecznika do magazynka. Wiesz, że tutaj na pewno ktoś będzie, jak będziesz pełznął na wprost.
Jak robię jeszcze?
Oznaczaj sobie, tak, zaraz.
Ale może jak serduszka zobaczy, to ten, to pomyśli, że z pacyfistą jestem i nie strzeli do mnie.
Nie, bokiem, nie wiem, którymś, nie wiem.
Dawaj i walcz, kurwa.
Chujowo.
Tam jest typ.
Tu jest typ, tu jest typ.
Ej, tam biegnie po lewej, po lewej, po
Przemek.
Wiem, i tu drugi jest.
prawej, po prawej, kurwa, tu.
Ja się nie ruszam na razie.
Kurwa. To ja się zaraz zobaczę, zobaczysz, patrz.
Już się widzi.
Już się widzi.
Oj, mam.
Dobrze, leży. Uciekaj, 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 uciekaj. Podniosła.
Ale sieć tu należy. To się
Jak sobie drzwi otworzyć.
Idź.
O, gościu!
O!
O.
Ja pierdolę.
Ale
Ale piąte miejsce, ty zobacz.
Połóż się, połóż się, połóż się, połóż się!
chuj tam i tak miałem zero kul. To jest bez sensu, że ty się odradzasz bez amunicji. Jaki to ma sens tak naprawdę? Coś nie wiem, czy...
O kurna, plecy. Ja, ale w drzewach zablokowałem. Słyszysz? Tylko tu musisz podjechać.
Siadaj.
O! Dobra, jedź, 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 jedź.
Ogień, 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 ogień.
Boże, ale nas zjechali.
No, ale pocisnęli ty.